Jeżeli chcemy wyliczyć sobie jakiś zwrot z tej inwestycji, to to jest dosyć proste, w sensie takim, że te 518, to się pomyliłam, 518 razy 12, czyli te 500 funtów razy 12, te 6000 funtów, to jeżeli włożyliśmy 3000 funtów, a zarabiamy rocznie 6000, to bardzo proste jest do obliczenia, że zwróci nam się ta inwestycja w pół roku. Tak? I nie chciałabym więcej pracować za darmo niż pół roku. To jest dosyć tak dużo. Tu było akurat dwa domy, które dostaliśmy, landlord, który chciał oddać na dłuższy okres czasu, więc jakby wzięliśmy to i włożyliśmy te pieniądze na sam początek, ale nie chciałabym więcej pracować niż pół roku za darmo, tak? No bo włożyłam 3000, muszę pół roku ten dom jakby zarządzać nim, znaleźć najemców, żeby w ogóle na nim zarobić, więc tutaj uważajcie bardzo, bo fajnie, liczby zawsze fajnie wyglądają, jak się gdzieś tam ogląda, jak zacznie się trochę bardziej analizować, to nie zawsze to tak świetnie wygląda na spreadsheetie, w życiu jak na spreadsheetie. Czy macie jakieś pytania co do tego deala, tych wyliczeń, do tego, to jest, mówimy teraz o strategiach cash flow, czyli strategiach, które mają nam przynieść miesięczny dochód, na których możemy zarobić, które mogą nam pomóc zastąpić nasz dochód do tego, żeby się uwolnić trochę, mniej pracować lub w ogóle.